A teraz wejdę w wspólnotę, którą kiedyś robiliśmy. Zobaczę, jak jest teraz i kiedyś. Kody działają. O, klatka po remoncie. Wszystko na parter zniesione. Tak jak mówiliśmy i ładnie, o, wyremontowana klatka już. Także pożarowy to już było dawno temu robione, jeszcze bez kontroli. Ale myślę, że czasem do piwnicy, a czasem tutaj również fajnie się komponuje. Także i to było robione, myślę, że dobre ze 3-4 lata temu. Także MARPOR tylko podniósł standard, nic nie obniżył. Także zapraszamy. Link w opisie, telefon, mail.